Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku opowiem o Iberostar Selection Hacienda Dominicus, pięciogwiazdkowym hotelu położonym przy słynnej Playa Dominicus w Bayahibe, na południowym wybrzeżu Dominikany, który łączy kameralny klimat miejscowości rybackiej z komfortem dużego resortu all inclusive.
Dokonując rezerwacji z linku znajdującego się w opisie filmu, wspierasz naszą działalność.
Hotel leży bezpośrednio przy plaży, około 5 km od centrum Bayahibe i 19 km od lotniska w La Romana. To świetna baza wypadowa na rejsy na wyspę Saona czy snorkeling przy pobliskich rafach, a jednocześnie miejsce, gdzie po powrocie z wycieczki można zanurzyć się w spokojnej, zielonej przestrzeni ogrodu. Plaża Playa Dominicus wyróżniona jest certyfikatem Błękitna Flaga, co oznacza czystą wodę, zadbaną linię brzegową i dobre zaplecze dla turystów. Miękki, jasny piasek, łagodne zejście do morza, darmowe leżaki, parasole oraz bar na plaży sprawiają, że dzień mija tu między kąpielami, spacerami i leniwym odpoczynkiem w cieniu palm. To idealne miejsce dla osób, które szukają bardziej pocztówkowej, karaibskiej scenerii niż w zatłoczonych częściach kurortu. Pokoje w Iberostar Selection Hacienda Dominicus zostały odnowione w 2019 roku, dzięki czemu wnętrza prezentują się świeżo i nowocześnie. Utrzymane są w jasnych, ciepłych barwach, z wygodnymi łóżkami i funkcjonalnym wyposażeniem. Goście w opiniach podkreślają dobrą jakość snu, poczucie czystości i to, że pokoje dobrze wpisują się w standard 5 gwiazdek, którego oczekuje się od hiszpańskiej sieci Iberostar. Formuła All Inclusive obejmuje kilka restauracji serwujących kuchnię międzynarodową i lokalne specjały. W głównej restauracji bufetowej czekają urozmaicone śniadania, lunche i kolacje, a wieczorami dodatkowo można skorzystać z restauracji tematycznych. W komentarzach gości pojawiają się opinie, że jedzenie jest smaczne i świeże, choć część osób zwraca uwagę, że niektóre potrawy bywają doprawiane w podobny sposób, co w dłuższym pobycie może dawać wrażenie powtarzalności. Na terenie hotelu znajdują się 3 odkryte baseny, w tym basen główny i basen sportowy dla osób, które lubią popływać nieco intensywniej. Wokół basenów rozmieszczono tarasy słoneczne z leżakami i parasolami, a obsługa dba o to, by ręczniki były dostępne bez dodatkowych opłat. Basenowa strefa to centrum dziennego życia hotelowego, z lekkimi animacjami i spokojną, wakacyjną atmosferą.
Miłośnicy aktywnego wypoczynku mają do dyspozycji siłownię, aerobik, siatkówkę plażową, koszykówkę, tenis stołowy, bilard, rzutki i strzelanie z łuku. Za dopłatą dostępne są lekcje nurkowania, sporty wodne i centrum nurkowe, co w tej części Dominikany jest szczególnie atrakcyjne ze względu na dobre warunki do snorkelingu i nurkowania głębinowego. To hotel, w którym da się połączyć relaks na leżaku z aktywnym spędzaniem czasu. Rodziny z dziećmi docenią mini-klub, plac zabaw, brodzik oraz możliwość zamówienia łóżeczka niemowlęcego, a za opłatą także opiekunki. Program animacji jest łagodny, nastawiony raczej na budowanie przyjemnego, rodzinnego klimatu niż głośne imprezy przy basenie, co dobrze wpisuje się w ogólnie spokojniejszy charakter Bayahibe. Dorośli goście mogą skorzystać ze strefy spa z sauną, jacuzzi, łaźnią parową, masażami i zabiegami pielęgnacyjnymi. To dobre uzupełnienie dnia spędzonego na plaży, szczególnie jeśli ktoś szuka dodatkowego relaksu w bardziej wyciszonej przestrzeni. Po zmroku życie przenosi się do baru, na wieczorne występy z muzyką na żywo i lekką rozrywkę w klubie nocnym. Opinie gości o Iberostar Selection Hacienda Dominicus są w dużej mierze bardzo dobre. Chwalą oni przede wszystkim rewelacyjną plażę, miłą i pomocną obsługę, zadbane ogrody oraz komfortowe pokoje. Wspominają też o tym, że resort mimo dobrego obłożenia nie sprawia wrażenia zatłoczonego, a atmosfera sprzyja spokojnemu wypoczynkowi. Pojawiają się głosy o okazjonalnej walce o leżaki w pierwszym rzędzie na plaży czy przy basenie oraz o dniach, kiedy jedzenie wydaje się mniej zróżnicowane, ale dla większości osób nie są to kwestie dominujące w ogólnej ocenie. Podsumowując, Iberostar Selection Hacienda Dominicus to świetny wybór dla par szukających romantycznej scenerii z piękną plażą i spokojniejszym klimatem, a także dla rodzin, które chcą połączyć wypoczynek nad oceanem z wygodną formułą all inclusive i dobrą infrastrukturą na miejscu. Jeśli ten hotel jest na Twojej liście kandydatów na kolejne wakacje, zostaw subskrypcję, polub film i napisz w komentarzu, czy wyobrażasz sobie swój idealny poranek bardziej przy hotelowym basenie, czy właśnie na plaży Playa Dominicus z widokiem na turkusowy ocean.